Rankingowa jest, <laughs> różnica poziomów jest, 5 plus 3, no tak, żeby na spokojnie sobie.
Tak, na luzaku, będziemy sobie gadać.
Zakąsimy to tym, zakąsimy to partyjką. Dobra, mam białe, to tyle dobrze. Dobra, na ostro tam. Nie, nie ma.
Dobra, ja tu mówiłem o Sycylu, także zobaczymy, jak tam mój...
Dobra, dobra, dawaj to E6 swoje. A. Na ile ja to znam? Czekaj, już mi się skończyła teoria, ja oczywiście żartuję.
O, ja jeszcze chwilę mam, ale też nie za długo.
<laughs> Ta, to te kany, tak, będziesz mi tu grał, czy tam cudowianki, dobra.
<laughs> Okej, tu się jeszcze gra tak.
Tak, żeby nie dostać tu wejścia. Teraz tak, mogę tak, mogę tak, chyba skromnie zagram jednak.
Okej, to jest dobry ruch.
Mhm, tu się, dziękuję, <laughs> to miłe. Bo chcemy to pole trzymać też, nie? Dodatkowo tam przy okazji. Może tak, tak, tak.
Mi już teoria oficjalnie się skończyła. Mam nadzieję, że niczego nie podstawiam tutaj.
Mhm. No zobaczymy. <laughs> Zobaczymy, czy podstawiasz, czy nie.
Kiedy będzie sparring goryli z marianczelistami?
Kurczę. <clears throat>
No może kiedyś coś się zorganizuje.
Pomyślimy, <laughs> pewnie, że tak.
Pomyślimy. Ja teraz wrócę z Ustronia, mam nadzieję, że się nie skompromituję, bo kurde, 60 osób, a ja 58 numer startowy, także...
Aha. Ło.
<laughs>
No, będzie dobrze, słuchaj. No nie wiem, czy ten ruch jest ruchem. Ten ruch, czy jest ruchem. No zobaczymy.
Okej.
Łączymy wieżę.
Okej, dobra. Jak widzę, że mogę atakować hetmana, to atakuję.
Mhm. No tak, tak, to napada, nie? Mhm. No i tak, mam problem z pionkiem, nie? Mam problem z pionkiem, panie dzieju. Mhm. Mam problem z pionkiem. Dobra, jolo. <laughs>
O kurde. Dobra, no. Widzę, biję.
Jedziemy. Jedziemy. Mhm.
Okej. Dobra, nie podstawię hetmana.
Mhm. <laughs> Dobrze, tu się broni, tutaj pisi.
<laughs>
D6 mi zabierasz, łotrze. Łotrze, łotrzyku. No jak wymienimy hetmany, to już jest wór. Mhm. Dobra. Trzeba się tutaj przyznać do błędu. Bicie, bicie. Czym to będziesz bił?
No tak zagrajmy jeszcze.
Okej. Dobra, coś by tu zrobić.
Coś by tu podszczypał.
A, bo ty mi atakujesz. Nie widziałem, że mi skoczka atakujesz.
Tam. Przestań.
<laughs>
Drobnostka.
Kurka wodna. No dobra, czy ja mogę zagrać tak? Chyba po prostu zrobię, nie chcę, ale muszę, chociaż... No dobra, zrobię tak.
Mhm. Tutaj z jakością. No tak, ale i tak poświęciłem, więc...
Aha.
No jeszcze mógłbym tak, tak, tak.
Ustroń, drodzy widzowie, zaczyna się pojutrze. Jutro wyjeżdżam.
Kurde, czy to jest dobre? Wiesz co? No bo tak gramy i tak towarzysko. Myślę o skoczek D6 z szachem, bo wtedy musisz bić, ja wchodzę i tak trochę ten hetman dobrze stoi.
Oj, to powiem ci, że skoczek D6 przegrywa ci partię. <laughs> I spróbuj zastanowić się dlaczego.
Skoczek D6.
Czym ci grożę? Widzisz? Bo to zauważ, że nawet podczas takiej partii wiadomo, że
A, no przecież tak, no przecież z matem wchodzisz, no jasne, że tak.
nie gramy na serio, ale mimo wszystko nawet tutaj widać, że po prostu czasami przeoczamy takie rzeczy.
Mhm, mhm. Jasne, jasne.
Co nie?
Mhm, jasne, jasne.
Więc ucieczka.
Podstawka mata. Mhm. No dobra, tam się trochę wyrównało, ale to i tak nie jest łatwy temat. Teraz tak, tu, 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 tu. No wieża chce pograć. No jakieś wolne pionki mam, kurczaki.
Mhm.
Tu, tu, tu.
No w sumie ciekawe, co to za pozycja.
No nie wiem.
Niby mam dwie lekkie figury, ale te pionki
No pytanie, tak? Żebyś jeszcze to rozegrał, to wtedy. Mhm. No i wiadomo, jakieś pushingi, jak ty to mówisz, puszowania.
chyba tak jest. Przewać muszę, bo...
Mhm, tak, mogłem w sumie szacha wtrącić, nie?
Dobra.
Mogłem, nie mogłem, no nie wiadomo.
Okej, pyk.
Pyk, pyk. Teraz tak, przyjdziesz mi tu z powrotem, czekaj właśnie. Tutaj. Okej.
Git. No i właśnie, gdzie tym koniem? Chyba na bandę.
Kuniem, tak, chyba tak. No i co, tutaj chcesz mi zagrać? Nieładnie, panie dzieju. <clears throat> Nieładnie.
Ze widełki to robię.
<laughs> Widzi widły. No ten goniec krótki. Krótki, krótki. A, czekaj. Ha. A jak ja tu, to ty... Dobra, mogę tak zagrać w sumie. Chyba.
Okej.
No widzisz, jaka różnica czasu?
Myślę, że dobry ruch.
<laughs>
Dobra, to trzeba uaktywnić figury. Najsłabsza figura, jak nie wiecie, drodzy widzowie, co robić, to najsłabszą figurę poprawiacie, jest git.
Mhm. Tu nie mam różku. Tu to mi staniesz tu. Wredny ten skoczek tutaj troszkę. Troszkę wredny. Ale wiesz co? Tak zagramy sobie.
I dobra, no co?
Bo ten skoczek mi tu trochę zabiera pola.
Mhm.
Mhm. Tu, tu, tu. Dobra. Nie wiem, czy to dobra decyzja.
Dobra, wymieniam.
Pewnie nie. Diecezja. Mhm.
Dobra, jeszcze sobie poprawię. Te figury, kurde, mam takie niby fajne.
Tak myślałem. Mhm, niby fajna, niby nie. Dobra, teraz tak. D, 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 D. Co ja mam tu? Tu, to tu. Chociaż. Patrzę, patrzę, jakbym w ogóle, wiesz. Niby coś tu widział. <laughs>
<laughs>
Spróbujemy.
Dobra.
Na sztuczki. <laughs>
Czasami sztuczki niestety odbijają się w drugą stronę.
Mhm. Tak. A tu? A czekaj.
<laughs>
Ale nie, no czekaj, to jeszcze się nic chyba nie dzieje. Co czy się dzieje? Tak mogę zagrać przecież. Czy nie mogę?
Hops. Tężny.
Hopsa, hopsa, no tak. No bo wiesz, polowałem na tego gońca C4 cały czas, nie?
Tak.
Mhm. No nic.
Zastawiona pułapka.
Jasne, jasne. No dobra, dobra, gramy dalej, nie płaczemy. Mhm.
Dobra. Co to w końcówce trzeba by było wieżę trochę uaktywnić, bo moja to jeszcze się nie ruszyła, biedna.
Przydałoby się, tak jest.
28 ruchów.
Przydałoby się. No dobra, idę. <laughs>
Dobra, i atakujemy słabości.
Mhm. Tak, może było trzeba pchnąć A4, nie? No ale to i tak wiele nie zmienia.
No, bardzo możliwe. I te pionki jakbyś ustawił A5, P4, C5, C3, to przynajmniej by się poblokowało.
Mhm, mhm. Tak. No co ci powiem, no to jest do poddania. No dobra, to pogramy jeszcze chwilkę.
Pewnie. Skuję.
Mhm. No i tu stajesz i...
Pyk.
Tak.
Od drugiej strony.
Mhm. Dobra, nie ma co.
Dobra.
Jakbym tak miał tutaj, jeszcze po tych wymianach, kiedy byliśmy na ruchu 22, do momentu tych wideł, bo widzisz tu na E2 podwaliłem, to było chyba ok.
Aha. Aha.
Może nie wieża D4, tylko teraz tą wieżą próbować na E i może pchnąć pionka na F5, tak sobie myślałem, żeby wiesz.
Tak, sam. Mhm. Na przykład, albo ja też bym myślał, żeby po prostu króla podprowadzać, w sensie na F2, na E3.
Nie?
W sensie wiesz, to jest po prostu figura.
Mhm.
Ogólnie jak masz dwie lekkie jak przeciwnik ma dwie lekkie figury za wieżę, to no, musisz jakoś szukać takiej aktywności, co nie?
Jasne.
Bo udało mi się je zablokować. Jakby te twoje pionki mogły jakoś inaczej lecieć, no to miałbym kłopoty, ale dzięki temu, że je poblokowałem.
Tak. No i też w klina wbiłeś dla wieży, gdzie nieaktywność jest, nie?
Mhm. Tak. No ale w sumie problemy?
Ja się napaliłem za bardzo na bicie na C4 i wiesz, przeoczyłem motyw z tym, z widełkiem.
No ale ja nie sądziłem, że cię tu będę, wiesz, karał, więc jest okej.
Ogólnie <laughs> no tak, no. Ogólnie grałeś dobrze, znaczy tam w 10. ruchu to Hetman D3 było takie trochę mech. Ogólnie pamiętaj, że jednak w takich strukturach to F4 trzeba zagrać, nie?
Mhm. Tak.
F4 to jest tak, że wiadomo, że trochę się boimy grać takie ruchy.
Mhm. 4F5 nawet, nie?
Tak, bo wiesz, no grasz zawodnikiem, co ma.
Myślałem też, wiesz co, po tym B5 myślałem w ogóle zabić na C6, nie? Zabić na C6 i wtedy, tak, i wtedy sobie wtedy sobie może gońca poprawić na F3 i wiesz, już straszyć tam przestrzałami z hetmanem.
Mhm, tak, to też jest jeden z wariantów.
No, dobra, nie ma co rozkminiać.
Tak. No, dobra, pograliśmy.
No dzięki, fajnie było.
Także gitara. No, myślę, że było spoko.
Tak, coś tam wyciągnąłem na pewno z tych lekcyjek.
Tak.
Myślę, że widzowie też. No i co?
Mhm.
Łapiemy się, nie? Kolejnym razem.
Tak jest. Jak wrócę z Ustronia, to myślę, że coś jeszcze dalej podziałamy.
Mhm.
Także fajnie.
Powodzonka tam, no.
Także trzymajcie się, trzymaj się.
Powodzonka, lecisz z tematem.
Mam nadzieję, że widzom również się podobało.
No, trzymajcie się.
Także spoko.
Jeszcze tak, chwilę tutaj zamienię słowo z dobrodziejami, a...
No, ja tak samo.
No, dobra, to dzięki.
Dobra, to trzymaj się.
Trzymaj się.
Pa, pa.
Hejo.